Dzisiaj robimy jedzenie. Oczywiście na urodziny mojej siostry. No, w sumie nie siostry, tylko trojaczków. Nie mamy miski, więc użyjemy garnka. Na początku wsypujemy mąkę. Ups, nie całe opakowanie, tylko trochę. Bierzemy peltadło. Ostatnio mama robiła, no moja. No ale cóż, teraz moja kolej. Hmm. Będziemy to mieszać, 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 mieszać. No dobra, wracając do nagrywania. A w ogóle to mój wujek przyszedł. Wujku, idź do pokoju. Dobrze, kochana. Dobrze, wracając do gotowania. Mamy już ciasto, teraz pora je troszkę ugnieść. Nie jestem w tym najlepsza, no ale... Teraz włożymy je do tego i zaczniemy dekorować. Poczekajcie, pójdziemy po to. Bierzemy to. Hmm, o to też. Jeszcze to położę sobie na głowie. Dobra, do roboty. Mm. To dodaje takiego borówkowego smaku. Tym nałożymy lukier borówkowego, czy tam winogrowanego. Ogólnie nie do końca pamiętam. Mamy tutaj taką kulkę, nałożymy ją na to i tą pianką udekorujemy od góry. One ba, moja siostra, brat i brat bardzo to lubią. Mój niestety bliźniak, czyli mój brat, musiał zostać dziś, musiał dziś y, pójść na lekcję pianina i nie będzie go niestety na urodzinach. No ale już mama z tatą postanowili, że będą dzisiaj urodziny i nie mogą tego przełożyć. Więc ten, nie będzie go po prostu. Ale stwierdziliśmy, że i tak nie bardzo jego lubią, jakby ten. No więc będą po prostu bez niego urodziny. Pachnie wyśmienicie. Mamy tu, tu i już. Zaraz pójdziemy po prezenty. Jesteśmy teraz w moim pokoju, a prezenty dla nich są ukryte za tą poduszką. One w ostatnim czasie nauczyły się łazić, no i jest niebezpiecznie zostawić to coś gdziekolwiek indziej niż tam. No ale wiecie, jest to bardzo, ale to bardzo niebezpieczne, ponieważ nauczyły się chodzić. To są ich prezenty, jak widzicie. No ale cóż. Teraz pora iść po tort i im je wręczyć. Jeszcze muszę zdjąć fartuch i idziemy. Wytrzepiemy go i zdejmujemy.
Nie, no to
Bierzemy jeszcze tort i idziemy śpiewać sto lat.
Wyłączcie to.
Na, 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 na. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Kuba, Franek i Dominika. Juhu, oto dla was są prezenty. Dla ciebie jest piesek, dla ciebie jest pszczoła, a dla ciebie jest słodki kotek. Juhu, juhu, zabawa. I teraz po kawałku tortu już kroję. Kroju, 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 tort mi spadł za stół. Wszystkim bardzo smakuje tort, wszyscy go zajadają ze smakiem. Oczywiście ona musi podżerać, zabierać tort, dawać bratu, rzucać nim i takie tam. No ale cóż, tort ogólnie jest dobry, wyszedł mi pyszny, a dzisiaj się z wami żegnam.
Miau,
Bye!